Znajdź miejsce w trawie. Zobaczmy, kto jest w zoo.
O cholera, kapitanie. Wrogów w bród.
Potwierdzam. Wszędzie kartel. Trzymaj ogień.
Wykończony.
Dobry strzał. Zachować czujność. Nie mogą zobaczyć trupów tamtego patrolu. Jego kumpel jest mój.
Pozamiatane.
Dobra akcja. Jest sam. Weź poprawkę na opad pocisku o trzy stopnie.
Dostał.
Zdejmij go. Ja biorę drugiego.
Prosto w cel.
Czysty strzał. Na twój znak. Opad pocisku trzy stopnie.
Cel zdjęty.
Dwa i pół stopnia.
Czyste trafienie.
Trzy i pół stopnia.
Mamy trupa.
Kolejny martwy narko. Jest sam. Trzy i pół stopnia.
No patrzcie, umierają w trakcie pracy.
Całkiem nieźle. Jest sam. Trzy i pół stopnia.
Zdjęty.
Sezon łowiecki Sicarios. Skasuj dwóch jednym strzałem. Biorę trzeciego. Cztery stopnie.
Załatwiony.
Dobrze. Szkolenie snajperskie na coś się przydaje. Jest tylko on. Trzy i pół stopnia.
Członek kartelu kopnął w kalendarz.
Niezły strzał. Czekaj. Drugi gość odszedł. Jest twój. Zdejmij jednego. Ja zajmę się drugim. Trzy i pół stopnia.
Gryzie piach.
Czysty strzał. Jest sam. Cztery stopnie.
Zdjęty.
Wczesna emerytura. Widzi go dwóch innych. Znajdź miejsce, z którego załatwisz dwóch jednym strzałem.
Na pozycji.
Trzy i pół stopnia.
Czyste trafienie.
Prawdziwy zawodowiec. Widzi go dwóch innych. Zmień stanowisko i zdejmij dwóch jednym strzałem.
Załatwione.
Piękny kurwa strzał. Chyba czysto. Teraz musimy znaleźć wejście. Będę cię stąd osłaniał. Brawo do warty. Widzimy podstawę latarni. Rozstawiamy się. Połóż się w trawie. Nie chcesz chyba, żeby namierzył nas patrol. Mają na sobie pancerze. Jakby co, celuj w głowę. Musimy pozbyć się członków kartelu i podejść bliżej. Zajmij się nim. Ja biorę jego kumpla. Dwa i pół stopnia.
Pozamiatane.
Dobra akcja. Zachować czujność. Nie mogą zobaczyć trupów tamtego patrolu. Jest sam. Dwa i pół stopnia.
Dostał.
Kiepski dzień w biurze. Jest tylko on.
Mamy trupa.
Zdjęty. Cierpliwości, sierżancie. Widzi go kilku strażników. Może się rozdzielą, czekaj. Drugi gość odszedł. Jest twój. Dwa i pół stopnia.
Członek kartelu kopnął w kalendarz.
To dla niego koniec dnia. Jest sam. Dwa stopnie. Celuj w głowę.
Cel zdjęty.
Kiepski dzień w biurze. Zdejmij go. Ja biorę drugiego. Dwa stopnie.
Do piachu.
Wciąż w formie. Jego kumpel jest mój. Półtora stopnia.
Wykończony.
Czysty strzał. Jest sam. Dwa i pół stopnia.
No patrzcie, umierają w trakcie pracy.
Zdjęty. Widzi go dwóch innych. Zdołasz zdjąć dwóch jednym strzałem z innej pozycji?
Jestem na pozycji.
Dwa i pół stopnia.
Prosto w cel.
Prawdziwy zawodowiec. Widzi go dwóch innych. Znajdź miejsce, z którego załatwisz dwóch jednym strzałem.
Gotów.
Półtora stopnia. Celuj w głowę. Słuchaj, jaką podaj gaz. Mamy tam ruch na drodze.